Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska sześć.
Maria Kołsut, wieloletnia nauczycielka w szkole podstawowej w Grabówce. Od dwudziestego drugiego czerwca stała się jej patronką. Dla szkoły było to wydarzenie niecodzienne. Społeczność szkolna zrezygnowała z wyboru wielkich pisarzy, sławnych ludzi. Wybrano osobę, która patriotyzmem i uczciwą pracą dbała o dobre imię szkoły.
Życie swoje poświęciła wsi, tam chciała mieszkać, pracować, krzewić patriotyzm. I to właśnie dla niej mieszkańcy Grabówki poświęcili ten dzień. Ona poświęciła im dwadzieścia pięć lat swego życia. Jak została zapamiętana?
Tak naprawdę była to wybitna postać, chociaż wiejską nauczycielką, to jednak wykształconą, bardzo dobrze wykształconą osobą, w związku z czym była inteligentna, potrafiła rozmawiać z ludźmi, przede wszystkim kochała dzieci i kochała pracę na wsi. Nie wiem dlaczego, ale właśnie na wsi ukochała pracę i polską wieś. Cały czas o tym wspomina we wszystkich swoich pamiętnikach, nawet pracę dyplomową napisała o wsi, o wsi Grabówka.
O Marii Kołsut powstała nawet książka Teresy Kołakowskiej, którą zostali obdarowani między innymi poseł Wilk i kurator oświaty. Krzysztof Babisz podkreślił, że nie ma lepszego patrona niż ten, który wychowywał pokolenia.
I tak naprawdę największym chyba podziękowaniem dla właśnie teraz rodziny już, ale i dla pani Marii jest to, że została patronem szkoły, w której pracowała.
Poseł na Sejm Wojciech Wilk przekazał na ręce pani dyrektor prezent dla szkoły, a córce pani Marii wręczył kwiaty. Również według niego wybór patronki tak blisko związanej z placówką był trafny.
Osoba, która poświęciła całe życie, by uczyć dzieci, by dzieciom przekazywać wiedzę, ale nie tylko, by dzieciom również przekazywać wartości patriotyczne. Stąd też myślę, że to znakomity patron dla tej szkoły.
Córka pani Marii podkreśliła, że nauka na wsi była dla jej mamy sprawą najwyższej wagi.
Właśnie sprawa wsi dla niej była bardzo ważna, żeby tam nieść kulturę, oświatę właśnie na wieś dla tych ludzi, którzy jeszcze no, w pewnym zacofaniu byli w stosunku do miasta.
Podczas uroczystości odsłonięto tablicę poświęconą Marii Kołsut i złożono pod nią kwiaty. Dużo mówiono o zasługach patronki i jej działaniach, a ona po prostu.
Była zawsze pogodna, była zawsze radosna, była z uśmiechem dla, dla wszystkich ludzi i, i, i wychodząca z pomocą.
Dzieci uczące się w szkole zwieńczyły uroczystość odtańczeniem poloneza.